Zdaliście sobie sprawę, że czwarta klasa nadeszła, historia doszła, a waszym ulubionym przedmiotem historycznym to granie w jakieś gry o odpowiedź. Dzisiaj powiem wam kilka najważniejszych części, rzeczy w historii danych stolic lub miast na całym tym świecie. Ja mam mapę polityczną, w sensie fizyczną, dobra, nieważne. Może najpierw byśmy zaczęli od... Kurde, tak trudno, żeby jakoś to sensownie wyglądało, ale może zaczniemy od... Nie no, to jest za trudne tak odpisać. Może... Dobrze, już chyba wiem. Salt Lake City. W 2002 roku odbyły się zimowe Mistrzostwa Olimpijskie. Teraz o olimpiadach. Pekin 2022, zimowe Mistrzostwa Olimpijskie. Pjongczang 2018 zimowe Mistrzostwa Olimpijskie. Tokio 2020 letnie Mistrzostwa, nie, 2021 letnie Mistrzostwa Olimpijskie. Co tam jeszcze? Soczi 2015 zimowe Mistrzostwa Olimpijskie. Dobra, i tutaj już kończąc to akcentem Piotra Żyły, który daje wywiad z Pekinu, przechodzimy do krajobrazów. Kanada, góry, las. Stany Zjednoczone, pustynie. Meksyk, pustynie. Brazylia, Kolumbia, Wenezuela, pustynie. Ghana, pustynie. Maroko, pustynie. Teraz postaram się dla Was wyłowić Wyspy Kanaryjskie. Teraz jedną rzecz historyczną.
Pamiętajcie, jeżeli historyk was zapyta, kto odkrył, no, Stany Zjednoczone, czy to, no, zapamiętajcie, Krzysztof, czekajcie, coś do mnie doszło, a co jeżeli Krzysztof Kolumb odkrył Kolumbię? Dobra, nie było pytania. Z Wysp Kanaryjskich na Karaiby, czyli karaibskie, jakieś mniej więcej no, Kolumbię, ale mówi się, że odkrył Amerykę Północną. Nowy świat. Niech no ja... No kurde, trudno coś wymyślić. Dobra, jeżeli chodzi o krajobrazy, to dalej. Finlandia, głównie klimaty alasko-syberyjskie. Szwecja, no, okolice Sztokholmu to takie szwedzkie Mazury. Norwegia, może norweskie. Jeżeli ktoś z Was zapyta o kilka mórz, ja wam wymienię dwa morza, nie, trzy morza, których nie ma tutaj na praktycznie większości map politycznych. Pomiędzy Wielką Brytanią a Norwegią jest Morze Północne, które leży na południu Norwegii. Tutaj pomiędzy Krymem a tymi gruzińskimi częściami Rosji, gdzieś tak okolice Rostow, Soczi, Rostow nad Donem oczywiście, no, jest Morze Azowskie pomiędzy Japonią, Władysławostokiem, Pjongczangiem i Seulem jest Morze Japońskie, powszechnie znane jako Morze Wschodnie.
No i to tyle. Dobrze. Australia. No, Australia to takie jakby australijskie Toronto, bo no, najbardziej popularne miasto to jest Sydney. Tak samo jak w Kanadzie Toronto. To stolicą jest to miasto, którego nazwy nie umiem wymówić, a stolicą Kanady jest Ottawa. Tym akcentem jak mucha w smole przechodzimy do historii. Szkocja, czyli mniej więcej tutaj. No, nie pamiętam ja już w którym to było roku, ale pamiętam, że rozpad klanów. Norwegia, koniec Wikingów. Niemcy. W Polsce to jest chyba powszechnie zakazane słowo. A Ukraina to jest tak prosta historia. Mołdawia niedawno się wyzwoliła od Rosji, tak jak reszta krajów. Turcja kiedyś ze strefy wpływów Stanów Zjednoczonych przechyla się no, ku strefie wpływów. Czekajcie, widzicie dobrze tą czerwoną kropkę? No. Moskwa. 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 Mam nadzieję, że większość z Was wie, co to jest Moskwa. Dobrze, bo chyba po polsku to jest niezbyt lubiane słowo. Moskwa. Sumatra. Ja pamiętam jego, mogę wam ciekawostkę. W lasach deszczowych Sumatry znaleziono coś, co po polsku jest wielką stopą. W Australii Australopitek, jeszcze małpa, która jest no, gatunek małego człowieka, który powszechnie zwany jest hobbitem. I to tyle. Malediwy. Malediwy, pomimo że wydaje się być innym krajem, to jednak Malediwy należą do Indii i kiedy wy widzicie to tak, to niestety Prawdą to nie jest. Czekajcie, może na mapie fizycznej będzie to lepiej widać. W rzeczywistości Malediwy to są takie wysepki, a nie takie wyspy. Tak, jeszcze może wam spróbuję pokazać. Najgłębszym oceanem na świecie jest krążyć tym tropem chyba Ocean Spokojny. Ale dobrze. Najwyższymi są Himalaje. Najwyższymi w Europie są Alpy Mont Blanca. Wyspy Ronalda McDonalda. Tak, dobrze widzicie. To nie jest podróba. One w rzeczywistości należą do Australii. A wiecie, co jest dziwnie głupie? To, że Australia powinna należeć do Danii, bo Dania odkryła Australię. Stany Zjednoczone w sumie do Kolumbii. Po co ja to mówiłam? Dobrze. Teraz pytanie, które zadam sam sobie. W którym roku zdobyto zimą K2? 2021 roku. 2021 roku. No. Teraz możecie zaklaskać, że no i po prostu powiedzieć sami sobie, trzeba oglądać Fakty TVN. I tym, jak Himalaista, który podbił Mount Everest, znajdując się w Rowie Mariańskim, akcentem kończymy ten odcinek. Czekajcie. Wycofuję to, co powiedziałem, bo doszło do mnie, że nie mam prawa autorskiego do tego słowa. Czekajcie, ale jeżeli to jest słowo powszechnie dostępne dla wszystkich, to ja też mogę tak używać, jak na przykład elo. Ja znam youtubera, który właśnie zawsze jak kończył, to mówił elo, elo, 300 0, ale to miał być odcinek z historii. Tak. Tyle się dowiecie o tym świecie. Pa.